Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj poniedziałek, trzynasty dzień marca. Jest to początek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu. Oczywiście ciągle spotykamy się w pustyniakach, czyli mądrościach ojców pustyni. Zapraszam, czołóweczka, robimy dobry tydzień, dobry dzień, jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, mam ochotę powiedzieć witam was w poniedziałek i zapraszam na mądrość murów, ale nie będzie mądrości murów, tylko będzie mądrość ojców pustyni, czyli mądrość murów piaskowych. Kochani, kolejna opowieść, kolejne zdanie, ważne dzisiaj, w sensie cała opowieść, ale kolejne zdanie na końcu, myślę, dosyć istotne. Posłuchajcie tej opowieści. Pewien myśliwy, polujący na pustyni na dzikie zwierzęta, zobaczył, jak Abba Antoni żartuje z braćmi i bardzo się zgorszył. Starzec więc, pragnąc go przekonać, że z braćmi trzeba postępować łagodnie, powiedział mu: załóż strzałę i napnij łuk. A on tak zrobił. Starzec rzekł: napnij mocniej. I on usłuchał. Starzec powtórzył: mocniej. Myśliwy na to: jeśli napnę nadmiarę, to łuk pęknie. I rzekł mu starzec: tak jest i z pracą wewnętrzną. Jeśli ją ponad miarę napniemy, bracia się szybko załamią. Trzeba więc z nimi postępować łagodnie. Myśliwy, gdy to usłyszał, skruszył się i odszedł bardzo zbudowany postawą starca, a bracia umocnieni rozeszli się do siebie. Czyli mówiąc krótko, skończyło się happy endem. Moi drodzy, historia, myślę, bardzo ważna i też oczywiście takie zdanie, które mówiłem wam już wielokrotnie, ale myślę, że w Wielkim Poście bardzo warto sobie je przypominać i odnośnie Wielkiego Postu, ale też oczywiście odnośnie całego życia. Kochani, oczywiście, że stawianie sobie pewnych wymagań, czasem ambitnych wymagań, że stawianie sobie celów, do których dążymy, stawianie sobie pewnego poziomu, który chcemy osiągnąć, poprawa tego, kim jesteśmy, to są rzeczy w ogóle kluczowe, fundamentalne do tego, żeby wzrastać, żeby stawać się dojrzalszym człowiekiem, żeby do świętości dążyć. Nie da się, kochani, nie próbując być lepszym człowiekiem, no właśnie, jakkolwiek być lepszym człowiekiem, w takim sensie samo się to nie zrobi. To zawsze wymaga pewnego rodzaju napięcia, to wymaga jakiegoś y, umierania dla siebie, to wymaga rezygnacji z siebie, ale kochani, wszystko musi mieć właściwą miarę. Kochani, to jest bardzo proste i jak wam już mówiłem wielokrotnie, zły bardzo nas lubi kusić nie tylko do złego, ale również do za dużego, do niedobrego dobrego. W takim sensie do takiego dobrego, o które on wie, że nie stać nas na takie, na, na takie dobro w tym momencie, bo nie to, że w ogóle, ale w tym momencie i wie, że kiedy spróbujemy to za duże dobro osiągnąć, to się po prostu rozczarowujemy, pękniemy, to po prostu stajemy się Niezdolni do niczego. Kochani, to jest tak, jak właśnie ktoś sobie na przykład w Wielkim Poście postawi jakieś, nie wiem, bardzo duże wymagania, tak? Na przykład, nie wiem, zrezygnuje z czegoś, ale tak wiecie, na przykład w stu procentach i to będzie jakaś bardzo poważna rzecz, od której na przykład wcześniej był jakoś tam uzależniony, nie? I oczywiście, jeżeli to są jeszcze grzechy, to ja rozumiem, że próbujemy z grzechami zerwać, ale czasem jest tak, że my nie rezygn-, nie rezygnujemy z grzechów, tylko po prostu rezygnujemy z pewnych rzeczy, które nas jakoś tam ograniczają albo niewolą i tak dalej, niekoniecznie są złe same w sobie, nie? I że tak powiem, zrobienie ich trochę nie byłoby złe. Natomiast kiedy my je czasem próbujemy wyrugować całkowicie, to bardzo często potem, kochani, to jest tak jak z dietą, nie? Yy, jeden z najczęściej popełnianych błędów na diecie jest taki, że jemy bardzo, bardzo mało, w sensie nie trochę mniej niż trzeba, tylko dużo mniej. I w związku z tym potem po dniu, po paru dniach rodzi się w nas tak wielki głód, że po prostu człowiek dopada lodówkę w środku nocy i się obżera po prostu popachy i nie, nie tylko nawet traci całe efekty wcześniejszej pracy, którą wykonał, ale tak naprawdę jeszcze nabiera więcej, nie? I to jest właśnie to, że kiedy postawimy sobie za duże wymaganie, do którego w danym momencie nie jesteśmy w stanie doskoczyć, no to się złamiemy. Uwaga, to samo, kochani, dotyczy ludzi, którzy są z nami. My czasem też od innych wymagamy jakichś strasznych rzeczy. Uwaga, jeżeli postawimy im za duże wymagania, dzieciom, uczniom, przyjaciołom, tymi, z którymi jesteśmy, to może się okazać, że nie tylko to im nie pomoże, a to wręcz ich, kochani, zniszczy. Bardzo warto o tym posłuchać. Nie napinaj się, bo pękniesz. Nie, nie napinaj się tak strasznie dla siebie albo dla innych, bo cię to po prostu, no, rozsadzi cię to. Wielka mądrość pustyni, której warto się dzisiaj nauczyć. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za to nasze spotkanie. Bardzo się z niego oczywiście cieszę. Kochani, przypomnę i też mam nową informację. Wiecie, że piętnastego kwietnia robimy to wielbienie w Ergo Arena Gdańsk-Sopot, Błogosławieni. Tam zostało już tylko trochę miejsc na płycie. Całe trybuny są zasadniczo zajęte już, nie zasadniczo, tylko zajęte. Natomiast, kochani, udało nam się tam, bo mieliśmy ostatnio spotkanie z organizatorem, w sensie nie z organizatorem, tylko z, wiecie, no, z firmą, która wynajmuje tą, w tą wielką halę. Dołożyliśmy jeszcze kilkaset miejsc siedzących, są takie loże specjalne, więc jeżeli ktoś też może chciałby bardziej siedzące, a nie na płycie stojące, to zapraszam, ale ostatnie miejsca już zostały. Kochani, zajrzyjcie, jeżeli chcecie z nami się spotkać, a byłoby super, jakbyśmy się spotkali. W opisie oczywiście pod filmem znajdziecie wszystkie linki. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i miejcie się proszę najlepiej na świecie. Z Bogiem. Pa, pa!